Zadanie 11, pytanie drugie. W kartezjańskim układzie współrzędnych XY przedstawiono fragment wykresu funkcji kwadratowej f. Zobacz rysunek. Wierzchołek paraboli, która jest wykresem funkcji f, oraz punkty przecięcia paraboli z osiami układu współrzędnych mają współrzędne całkowite. Na pytanie pierwsze odpowiedzieliśmy sobie w poprzednim odcinku, teraz popatrzmy na pytanie drugie. Zapisz poniżej w postaci przedziału zbiór wszystkich argumentów, dla których funkcja f przyjmuje wartości ujemne. Wartości funkcji to są wszystkie te liczby, które zostały przypisane argumentom. Czyli jeżeli mamy zbiór y, czyli jeżeli mamy wykres funkcji, to ten zbiór wartości my możemy odczytać z osi pionowej. I teraz wartości ujemne. Jak na wykresie rozpoznać wartości ujemne? Wartości ujemne to są te wszystkie liczby, które znajdują się tutaj w tym miejscu, które możemy tu odczytać. Czyli popatrzmy, te wartości ujemne, one wędrują pomiędzy, czy są w przedziale pomiędzy 2 i pomiędzy 6. Czyli tylko i wyłącznie w tym miejscu wartości tej funkcji przyjmują wartości ujemne. Czyli możemy tutaj powiedzieć, że te wartości ujemne, tylko uwaga, tutaj musimy pamiętać o tym, co to są wartości ujemne i wartości niedodatnie, bo to jest różnica. Mogą być wartości dodatnie, wróć, czy tak, oczywiście mogą być wartości dodatnie, ale mogą być wartości ujemne i wartości niedodatnie. Wartości ujemne nie zaliczają zera. W związku z powyższym przedział tutaj musi być otwarty, czyli widzimy, że to będzie od x równego 2 do x równego 6. Jeżeli natomiast mielibyśmy x, który należy do zbioru od 2 do 6 i byłby to przedział obustronnie zamknięty, to wtedy rozmawialibyśmy o wartościach niedodatnich, czyli równych również 0. W związku z powyższym dlatego tutaj w tym przypadku przedział musi być przedziałem obustronnie otwartym. Zapraszam Cię do kolejnego odcinka, gdzie odpowiemy sobie na pytanie trzecie do zadania 11.